Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem z tatą, obydwoje mamy poranną kawusię.
Poranna kawa, u was wieczorna kawa. Witam również serdecznie. Dzisiaj wracamy trochę, bo już dawno nas nie było, także dzisiaj do formatu wracamy friendly meczu.
No.
Będziemy jakieś głupoty grali, także uzbrojcie się w ciekawość i cierpliwość.
Mhm. Obydwoje się nabuzujemy kofeiną i będzie super. Wiesz co, ja może cię zaproszę najpierw.
Dobra.
Generalnie zdradzamy sobie, czym gramy, czy nie?
No nie, no myślę, że i tak będziesz wiedział, czym gram, a ja zagram takim deczkiem, którego zobaczyłem u Wika.
Mhm.
Wiku to jest taki gościu, pewnie wszyscy go znają, tam gwintowiec, chłopak ogarnia. Deczek nazywa się Rens Rico u mnie.
Mhm.
Nie wiem, czy to było jakieś wyzwanie tam u nich na Discordzie, czy powiem szczerze, że nawet nie do końca słyszałem, jaka była geneza powstania tego, ale chyba jego publika cisnęła na to, żeby zrobił taki deczek.
Czekaj.
Także pozwolę sobie dzisiaj zagrać. A ty widzę, zniszczysz mnie czatownikami.
No ja mam oficjalnie, jak już mówiłem na live'ie, oczywiście każdy live codziennie jest na razie od 18, więc zapraszamy.
Do 18 dokładnie.
Ja już mówiłem na live'ie, że czatowników oficjalnie skończyłem.
O kurde, to będzie moc.
Jedyne co, to mam Simlasa nie mam ogólnie.
A no to Simlasa to sobie dokrafcisz, to jest jedna karta, także...
No, ale jest mały problem na pierwszym turze.
No ja mam duży problem na pierwszym turę.
A ja mam bardzo duży problem, bo cała moja taktyka idzie w łeb, bo ja nie mam wyciągarek tu i nie ma ich chyba w ogóle.
No kiepsko to widzę. W pierwszej turze bardzo kiepsko.
Ja też, wiesz? O kurde, ja zaczynam. Nie mam pojęcia szczerze, co mogę grać. Naprawdę nie wiem.
<laughs> Standardowy problem, 10 kart na ręce. Nie ma co grać.
No. Dokładnie.
No ja tutaj mam fatalny start, to ci muszę powiedzieć. Tu widzowie widzą, co klikam.
Pierwszą turę przegram niestety.
Tak z 6 kart nie mam takich, które bym potrzebował. No może 5.
No.
Mhm.
No przegram pierwszą turę, jestem pewny. A to warto tych muzykantów?
To znaczy to jest karta, która po prostu...
Jest czwórka.
Tak, tylko że tak jak widzisz, to jest po pierwsze skrócenie deku. Po drugie, jeżeli nie masz w talii początkowej innych kart z kosztem werbunku równym 4, więc ja takich nie mam. Więc z automatu jestem na stole, jestem odchudzony już o jedną kartę, a w tym deku generalnie chodzi o to, żeby się jak najszybciej odchudzić z wszystkich kart. Prawie wszystkich.
Ja aktualnie naprawdę nie mam co grać, wiesz?
No nie wiem, nie pomogę, nie pomogę.
Nie mam pewnej karty.
Sam nie wiem, nie mam co grać.
Zrobię tak, bo nie mam wyjścia. Simlasa mi brakuje teraz.
No, Simlas na pewno.
Jakbym miał 6 powiedzmy tych.
Tak, teraz tak. No to zagrałem jeszcze tak.
Zaczepki wzmocnione to jest 10 punktów, nie?
Mhm.
Dobrze mówię? Dobrze mówię. Bo 3 punkty i 7 wychodzi czatownik, jak jest wzmocniony.
No jak jest, no tak, ale to musi być dobustowane na maksa, nie?
No.
No.
Mam problem lekki.
Właśnie widzę, że masz problem.
No bo widzisz, z czego ja wyjeżdżam, to widzisz, że mam problem.
No widzę, że będziesz mnie tu cisnął, kurde, a...
Już zaczepek nie mam, czyli już...
Wiesz co, no...
Są jakiekolwiek wyciągarki elfowe na lojalności? Bo to musi być na lojalności.
Snap and done. A clean kill.
Chyba nie ma. Zabójcy Ty też masz problem.
Ja już mam duży problem, bo mówię ci, że mam 6 kart przynajmniej takich to...
Pójdźmy na rękę obydwoje sobie.
No dobra.
Ale to boli, że...
Chcesz? Bardzo chętnie.
Ty mi będziesz jechał, to jest ten mały problem.
No jesteśmy na równych, więc wiesz, znaczy czy będę jechał, to nie jestem przekonany, ale...
W sensie teraz jak mi dobierze karty, ja cię zjadę strasznie, ale... Bo to czatownice, najlepszy deck jaki istnieje na elfy, no i wiadomo.
Dobra, czyli tak, to wywalimy.
Ty, a w tej aktualizacji, co była o tych ograch i tak dalej, nie?
No.
To oni dodali jakieś karty czatowników?
Wiesz co, nie wiem.
Bo jeżeli nie, to co mówiłeś, że...
Znaczy chyba scenariusz jest dodany.
A, bo kiedyś mówiłeś, że ta pogoda jest taka przegięta. Przecież czatownicy na spokojnie pogodę są w stanie zniwelować.
No dobra, to jadę dalej, no. Nie mam wyjścia.
Nie mam jednej karty.
No good wine will come from here, not even compost.
Jedziesz? To jedź. Ja też jadę. Te krowy truchło to jest bardzo dobra karta, bo wczoraj grałem przeciwko krowiemu truchłu właśnie.
Dobra, no.
Ja robię tak.
Trochę słabo tutaj jest.
Pawko, co? Pudło.
Pawko co pudło, no dokładnie.
Pawko w ogóle to jest fajna karta.
Tak, tu w tym matchupie będę miał ogólnie ciężko z tobą bardzo. To właśnie to powinienem mieć w pierwszej turze, niestety powinienem mieć.
Będzie. Iris. A Iris nie powinna być w śmietniku?
Powinna być, ona powinna być w pierwszej turze już w śmietniku od razu, jako pierwsza karta, ale no niestety jej nie miałem, więc a teraz nie mam z czego wyjeżdżać.
Masz niszczarki w tym deku?
No pewnie, że mam, nie?
A za 7?
No nie wiem, no próbuj.
To nie ryzykuję, szampana nie piję.
No.
Striking where it hurts.
Będziesz mnie nękał tutaj.
No daj się pobawić tymi czatownikami.
Angusem.
To jest w ogóle taka fajna karta, ten Angus. Mi się podobał, ładny arcik, nie?
No wiem, no jak ci dam pobawić się, no to mnie zabijesz w ostatniej turze, no.
No, tak.
No właśnie.
Nawet jak go zabijesz, mam jeszcze tyle kart na ręce.
No to dać... No właśnie, no masz, no to problem się rozwiązał. Jak masz tyle kart, to...
An interesting choice.
No kurde, dziad, no.
<laughs> Jak masz tyle kart, to... Przekonałeś mnie, powiem.
No jeszcze mi, no widzisz, to była oczyszczarka, której mi brakowało, tyle ci powiem.
No to szarka, no.
O tatuś, tatuś. Chcesz wojny, będziesz miał wojnę w takim razie. Bierzmy i jedzmy z tego wszyscy.
Kurde, balans, no słabo trochę.
Chcesz się bawić, to się bawmy, nie ma problemu.
Muszę teraz chyba... O.
This is our land, Tuan.
Ojej, oj, oj, kłopoty.
You're not welcome here.
Kłopoty.
Wiesz co, ludzie są niektórzy, oni nie myślą.
Dobra, zagram lidera.
Okej.
If it's peace you desire,
I wiesz co było
O
prepare for war.
śmieszne? Wczoraj grałem tego Angusa, nie?
matko, o matko.
Raz mi się udało wygrać, bo raz miałem dobrą rękę.
No.
I ludzie go blokowali. Przecież go zagrywasz ponownie, jeżeli on nie ma bloka.
No dokładnie o to chodzi, dlatego...
Ja nie rozumiem, po co się blokuje wtedy.
Yeah, it's Baptiste. Go ahead, feel it.
Run free. Jak tego nie zabijesz na zapasach, to nic nie zrobisz. Powiedzmy sobie szczerze. No i przez to, że zapasy jeszcze mają echo.
No właśnie o to chodzi. Wiesz co, ja zagram tak.
A powiedz mi, jakie są ogólnie rzeczy na te... Na czatowników jeszcze, win conditiony? Jest Vernosiel, jest ten Angus, jest Simlas z tymi zaczepkami, tak?
Mhm. No Simlas. Tam są 3 albo 4 takie. Możesz dowolnie tym rotować. Praktycznie każdą rundę możesz sobie wygrać na jakiś sposób, a i tak ci przynajmniej 2 zostają albo 3 na końcówkę, nie? Jako finishery, także można dowolnie sobie cisnąć pierwszą turę,
As you command, Daisy.
Mhm.
<clears throat> żeby wiesz.
The time of the white frost and white light is nigh.
Czaję logikę. Okej, właśnie chciałem pytać, czy ugrasz to. Będziesz się boostować?
No ja o jeden cały czas.
Teraz, czy już koniec? 17, 34, no ja inaczej, ja muszę cię jechać, nie? To jest ten problem.
Mhm.
Tego debila mi zabiłeś, to jest też problem.
Zaraz tam debila, no. Zwykły elf.
No Angusa, to jest dobra karta ten.
No dobra, dobra.
Jeszcze on zaczyna na ręce.
Bardzo dobra, no.
Mam pana Eldaina, tylko
Angus z Vanadinem robią robotę tutaj straszną, nie?
4, 4, 8 plus 6, 14 punktów.
Mnie ratuje to, że Simlasa nie masz w tym decku też, nie? Bo to jest jeden bardzo mocny finisher twój, nie?
No.
Simlas potrafi na zaczepkach, kurczę, ugrać spokojnie sobie bardzo niefartowny stół, nie?
Zróbmy tak, zróbmy tak.
Step carefully. You're in my forest now.
Nie to, kurde! Zapomniałem, że oni są zblufowani.
Ale żeś napstrykał.
Nie, bo rzuciłem dwóch, a wystarczyło jednego rzucić.
No widzisz.
No zapomniałem, że mam boosty. Nie, dobrze zrobiłem. Bo by było 35, 35.
4, no właśnie, dobra.
To nieważne, jednak jestem bardzo mądry. O kurde, ale mam rękę kij.
No i teraz problem, tak. To musi iść out.
No i co ja mam grać?
Teraz żebym się, kurde, nie zaciągnął, nie?
A w ogóle widzowie, Riordain. To jest ta karta, która jak grasz obok pułapki, to zagrywa elfa, jakiego chcesz. Obok elfa zagrywa pułapkę, nie? I wiesz co wczoraj odkryłem?
No.
Że jak rzucisz pomiędzy pułapkę a elfa, to dobierasz i pułapkę, i elfa.
No tak.
I to wczoraj takie wambo jumbo tym zrobiłem. Tylko mam problem, wiesz?
Combo wombo.
Jak się mogę poddać.
No i chyba nie będzie tak źle.
Bo właśnie nie mam ani tego Riordaina, ani nie mam Vernossiel. A nie wyciągnę tego nijak.
A shame. A fine vintage it would have made.
Mogę ci teoretycznie coś spalić. Co niewiele mi da. Mogę ci coś spalić, mogę cię uderzyć zaczepkami i co mogę zrobić? Nic nie mogę.
Nie wiem, nie wiem. Kombinuj.
To jest ten właśnie problem, że trochę nic nie zrobię, wiesz? No rzucisz coś, to teraz zginie.
Zginie albo i nie zginie.
Pytanie, co zadziała szybciej? Zanim ty zrobisz? Nie. Tak. No i super.
My blade. I trust you have sharpened it.
Kurde, na jedno wyszło. Nie dobrze. On na barykadzie coś robi? Nie. Super. Muszę zagrać tak. Kurde, nie tu.
Co ty żeś zrobił?
Właśnie zepsułem.
Kurde, ja nie mam co grać, nie? To jest problem.
A ja mam? Nie, nie mam Vernossiel, nie mam tego. Te zaczepki też mogę wiadomo gdzie wsadzić.
Nie, i zaciągnąłem się, no nie wierzę.
Czemu?
No bo zrobiłem głupi błąd.
No zabijesz mi jakiegoś tego.
Ja pierdykam, przecież se przesunąłem to. O Jezu, jestem kaleką ostatnią.
Mówisz?
No tak, no.
Pyk. Zrobię tak.
No do dupy, no.
No ja ci powiem, ewentualnie stworzę sobie jeszcze dwóch, trzech czatowników i to tyle.
Ja nic nie mogę zrobić, mam martwą rękę praktycznie, nie?
No ja będę miał dwóch czatowników, więc wiesz, to nie jest dużo. Blok? No dobra, faktycznie widzę, że masz martwą rękę.
No martwa ręka totalnie, nie?
Ja mogę zrobić co? Mogę zrobić tak. Wow.
No.
Gdzie oni powinni za 7 wychodzić? Jakby wychodzili za 7, to ja bym jeszcze to jakoś ugrał może. No ale mi zjarałeś tam tego cymbała. Ale mi się ogólnie elfy podobają mi się jako frakcja, wiesz?
Blokady ci mogę zakładać, jak chcesz, nie ma problemu.
<laughs> Dziękuję. Szczerze, mi się bardzo podoba ta frakcja elfów.
No.
Ja bym teraz, wiesz co chciał zrobić?
No.
Driady. Ale nie na pogodę. Driady.
No, symbioza albo harmonia, nie?
No, nie wiem, które tam, nie znam się.
A do harmonii tak dużo nie ma kart wcale, nie?
Te?
No, znaczy można zrobić, pewnie, że można, nie?
Bo wczoraj miałem tą kartę, jak ona była? Ta na Outsven. Outsven mogłem wziąć, ale wziąłem sobie Golda do czatowników.
Mhm.
Właśnie tego Riordaina, czy jak on tam jest? Inny cymbał. Jak on tam? Riordain, no.
Kurde, ale zwarzywiłem to.
I w ogóle taka ciekawostka.
Źle zagrałem, jeszcze zapomniałem, że mam na ręce przecież to.
Nie wiem, czy to jest z książek powiązanie, czy nie, ale Riordain jako karta i, no gram, i Angus to są w ogóle bardzo podobne arty, jeszcze w opisie mają o sobie nawzajem wzmiankę, wiesz?
No. Graj. Mhm.
Ciekawe. Zróbmy tak, zróbmy tak, zagrajmy tak, oczyśćmy tak. Daj mi to mi nic nie da. No to by nic nie dało i tak, nie dałoby nic.
I'm so tired.
Żartowałem, mam Vernossiel, teraz jest myślę.
Odwrotna kolejność miała być. Zwarzywiłem strasznie ten mecz.
Ale człowieku, przecież ja wiesz co sobie zrobię? Uderzę cię za 3 i zrobię sobie czatownika. I to tyle co ja mogę zrobić.
Fatalnie to zrobiłem, nie?
No jeszcze na daj. Daj, naprzód.
No niestety poszedł do piachu.
Łup! Zapomniałem przecież, że mam wunsze. No ale to nic nie dało i tak.
No nie przerotowałem dobrze. Zapomniałem o brązie całkiem.
Jak to moje ulubione słowo. 2 punkty oddać lokajowi. Wiem, że mogłem zrobić jeszcze 2 punkty. Niech nikt mnie tu nie hejtuje, nie? Ale ten, jeszcze Alians. No i po co grasz?
Aha, bo ty nie masz kart. Dobra, nie zauważyłem, bo ja zająłem się, wiesz co?
To co mówiłem na live'ie, no.
Patrzeniem. Aj, kurde. Nie no, fatalnie. Teraz ja zaproszę, bo tu...
Fatalnie ja miałem, a nie ty.
Ręka tragiczna była, nie?
Ale i tak ugrałeś 20 punktami, więc czemu narzekasz? A w ogóle musisz mi się odpłacić.
Za co?
Bo już ci grałem łącznie z 8 godzin na twoim koncie, ci tyle rzeczy powbijałem.
A, no to tam.
A patrz jakie ja mam zasoby, no. Ja muszę przecież mieć karty, no musisz mi musisz pograć ty teraz parę godzin. Tata w ogóle dzisiaj widzę, chyba tym dekiem grał, bo miałeś tego Riensa, widziałem.
No grałem jeden mecz kontrolnie.
I nawet się pytałem, co on robi, ale szczerze średnio rozumiem, więc jakbym nie wiedział teraz, czym tata gra.
There is but one punishment for traitors.
Kontrolnie grałem dzisiaj sobie jeden mecz.
No. Ale tata grał na komórce, co bardzo ciekawe, bo już nie ma guzikowca. Tylko się przeniósł do czasów współczesnych, że tak się wyrażę.
Tak, jestem w pułapce czasu.
No i co jest bardzo ciekawe, tata się podobno tylko 2 razy pomylił na telefonie.
No, jeden mecz przegrałem, bo przeklikałem.
<laughs> Ale to się zdarza na tym, nie? To jest normalne.
Dwa razy źle mi się kliknęło, bo ten ekranik niby ma 6,5 cala, ale to wszystko takie maciupkie jest, nie? Kurde, tutaj mam dobieraczkę wziąć, ja jestem gamon.
Znowu nie mam nic. Nic, co ja mam zagrać. Super. Mam super rękę. Wszystko mam.
Teraz przynajmniej start jest odpowiedni.
No, super. Ja mam, powiem ci, wszystko poza oczyszczeniami.
No widzisz. Ale oczyszczenie na tą turę?
No więc co ja mam grać? O. Ty masz w siną dal?
Nie.
Czemu widziałem, jak się obraca karta?
No to coś źle widziałeś. Za dużo kofeiny.
No, ja jestem ślepy. No. Ale to jest akurat ładny arcik.
Niestety.
Bądź co bądź, te muzykanci.
Muzykanci, no śmieszne takie.
Ale nie śmieszne, tylko mówię ten nawet tył. Jestem ciekawy promka. Da się promkę zrobić?
Chyba się nie wiem, chyba tak.
Bo nie wszystkiego się da. Na przykład żabnicy się... Żagnicy, nie żabnicy. Żagnicy na przykład się nie da zrobić promki. Nie wiem dlaczego, może bo to była jakaś eventowa?
Ass! Don't dare think you can
Coś. To jest guziczek, czy to jest tak włożone?
Nie mam pojęcia.
Z ciekawości.
Nie, to jest taki... Teraz mówimy o stojaku do mikrofonu, bo dzisiaj troszeczkę inny setup mamy. Lepiej nas może nie będzie super słychać, ale mamy po środku mikrofon dynamiczny, więc może być trochę ciszej słychać nas.
No. No żeby nie było, że ja jestem pod wodą. Mhm.
Co ja mogę zrobić? No dobra, to tak.
Zróbmy tak. Na razie zagrajmy tak. Bo to będzie się boostować, a tego nie chcę.
Czy ty mi nie dasz grać?
Nie no, gramy no. Co mam ci powiedzieć?
No i co ja mam zrobić? W ogóle wilczy dół mi dropnął, ta pułapka.
Nie mam pojęcia, co ty masz zrobić, no.
Więc właściwie mam prawie wszystkie pułapki, które są. To jest fajne akurat. No i co ja mam zrobić? Nie mam żadnej oczyszczarki. Żadnej. To po co ja mam grać Angusa, skoro nie mam żadnej oczyszczarki?
No.
Po co ja mam grać Vanadaina, skoro nie mam żadnej oczyszczarki?
No to próbuj grać, kurczę, wiesz, no to pasy możesz zostawić na drugą i na trzecią, nie? A próbuj ugrać pierwszą normalnie jakoś.
Pewnie raz. Ciekawe jak. No ja ci powiem, będę robić punkty. O! Straszne.
Dobra, to teraz tak, ja jeszcze zajadę tak.
Inaczej, ja może robię błąd, że nie patrzę, jak się robi te deki, tylko ja je robię sam. Co nie?
Nie no, na pewno wiesz, no meta jest meta, nie? Wiadomo, że no meta, no ludzie myślą nad metadekami długo i w danej jakiejś tam, czy to harmonia, czy natura, czy czatownicy, no to układają tak karty i w zasadzie no metowe, czyli lepiej być nie może, nie?
Znaczy?
Natomiast
No ja się dobrze bawię, robiąc samemu deki.
A fine vintage it would have made.
Bo przez to też się uczysz trochę, jak działają karty, moim zdaniem.
no tak, no.
O wiele bardziej niż jak ściągniesz se z internetu.
Natomiast robią różne dziwne rzeczy czasami i wiesz, tak jak trafiasz na metowe, tak trafiasz na metowe, a czasami trafiasz na deki, które dobrze sobie radzą, a nie wiesz kompletnie, co może być zagrywane, nie? I to jest ciekawe, nie?
Tak jak wczoraj mówiłem na live, bo nie wiem, kiedy wy widzicie ten odcinek.
Na przykład tego Rienza, że ci wejdę w słowo jeszcze, że tego Rienza to praktycznie chyba nikt nie gra, więc ciężko kogoś złapać, kto będzie kumał, nie?
Ale ciekawy to jest ten.
O co chodzi.
No, powiem ci, jedna oczyszczarka robi wrażenie.
No i dobra.
Weź graj do 7 z pasu. Proszę cię. Masz dobrą rękę? Szczerze.
No nie mam złej, powiem ci szczerze.
Ja nie mam nic, no weź, proszę cię.
Także ja sobie pozwolę sobie.
Defeat them with hunger, crush them with thirst.
A twoim zdaniem ta karta jest mocna? Eldine? Tu wziąłem z tego, więc...
There's nothing worse than a tainted
No jest, no. Tylko to jest taka bardziej pod pułapki wtedy trzeba grać, nie? Znaczy pułapki z czatownikami, różne już kombosy widziałem tego, nie?
Zróbmy tak.
Mhm.
Propos pułapki. Ten wilczy dół to jest też fajna pułapka. Bo jak rzucisz wilczy dół, ktoś nagle rzuci Oneiro, to uderza za 13, czy tam 14, nie wiem, ile Oneiro ma.
No tak, tak, tak. Za punkty.
Ale jak się aktywuje po prostu, to 6 damage'u rozdziela. To i tak jest dobra, uważam, pułapka.
No.
Fajna jest. I ten Angus, jakbyś miał powiedzmy, nie Angus, jak on był? Eldine. No, do 7 zboostowanych czatowników.
Mhm.
Spasowałeś, dziękuję ci. Bo rzuciłem najgorszą pułapkę, jaka była.
Nie, no nie mam co grać tak naprawdę.
Ja też, wiesz. Dlatego ja chyba zagram na...
Niestety nie mam co grać, bo na pusty stół będę grał bez sensu. Znaczy teoretycznie mógłbym coś próbować, ale szkoda mi kart, nie?
Zrobię tak, zrobię tak, zrobię tak. 3 damage'u, pyk.
6, ok. I to już gram jedną, czy dwoma.
No, możesz jedną kartę możesz wyrzucić.
3, 4, 1, dobra, raz. On też się liczy do tego rzędu, wiesz? Ale nie wiem, ten Javein chyba nie jest tu potrzebny. On tylko tyle, że uderzy powiedzmy za cały rząd czatowników, za 9. Ale go mam wrzuconego, bo nie mam tego.
No.
Simlasa nie mam. Tego scenariusza też w sumie nie mam. O kurde, ale mam karty chujowe. Ja. Nie, no błagam cię.
Teraz znowu trochę, kurde, może być problem,
Nie mam, nie wiem, są wyciągarki jakiekolwiek w elfach.
żebym się nie zaciągnął. No pewnie są.
Simlas jest potrzebny do skrótu. Jak Simlas wyciąga 6 kart z deku,
Kurde, wiedziałem, że się zaciągnę, no.
no ja ci powiem
Ale będę mógł odrzucić jeszcze, to jeszcze pół biedy. Dobrze, że mam lidera. Tutaj trzeba tego lidera trzymać jednak.
tak, no nawet jak tego mi zabije, jak go nie zabijesz, to powiem ci, że kij nim zrobię, wiesz?
Jest istotne, nie?
Ewentualnie razem.
No, wszelki wypadek.
No. Bo co ja mam? Zapasy, mam jedną oczyszczarkę na ręce, to sobie... No jeszcze mi wyciągnę oczyszczarkę. Jak zwykle tajemnicze. Nie wiem, ty na finishera rzucasz tego Riensa, tak? Ten Riens ma dużo kosztu?
Tak, będę miał last Ariens.
No?
12.
Dobra, to ja poczekam. Z tą pułapką.
Czekaj, czekaj.
Ja rzucę. Prowadź pułapkę. Ponieważ mi się jak ty. Tylko ja nie wiem, ja chcę cię wyczuć, ale ja nie wiem, kiedy ty będziesz grał. Coś fajnego.
No, nie wiem, nie wiem.
Bo teraz możesz go pewnie skopiować tym baranem z biczem, obstałem, że go masz, skoro już rzucasz na użycie.
No, biczownik jest za 5. Jakbyś miał pytania, ile on kosztuje. 5 ma prowizji.
Nie dam się zwariować. To musi być, tego nie chcę pana. Torwiel. Kurna. Ta Torwiel to też nie jest taka super karta, uważam. To jest karta, która bije dwie skrajne karty po rzędach za 2 i cały rząd chyba za 1.
Mhm.
Jak masz czatownika, to robi obydwa. Dobra, okej. Kurde, to mi się nie podoba. Trochę bardzo nie podoba. Zrobię tak.
Kurde, znowu trochę ryzykuję.
Ta pułapka jest mocna, uważam.
Mhm. Dobra, teraz muszę zagrać tak.
3. Jednorożec, super. Nie wiem, ile ma kosztu, ale super.
9.
No kurde, panie Dave. Łup, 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 łup. To jest fajna pułapka, naprawdę. Łup, co mnie uderzyłeś, bo nie zwróciłem uwagi. Tej z kotem, tak? Tej oczyszczarki.
Tak. Teraz idealnie jest.
Ja mam, powiem ci, kijowo i to tak strasznie.
Teraz jest ideales. Tak powinno się to zagrać.
Miles Morales, ideales.
Jeszcze będzie git. Co zagrałeś?
Nic.
Echo.
No tak, ale tylko mówię, że tak ścięło mi telefon, jakbym co najmniej włączył sobie
Aha, kumam. Dobra, zagrajmy tak.
They used to call me Shrike.
No.
kawę pij, bo zimno będzie.
Wanna know why?
Już wypiłem.
Tak? W sumie ja miałem troszkę mleka, no to moja była zimniejsza.
Oczywiście.
Ten wilczy dół jaki ma opis? Ja lubię te opisy. Prosta, tania, a zarazem skuteczna. Jedna z ulubionych pułapek Scoia'tael. No w sumie dół, w dole są jakieś ostre pale. W sumie faktycznie prosta pułapka. Zagraj brązową jednostkę swojej ręki, następnie podejrzyj wierzchniej jednostki 3 swojej talii do wierzchni. Kurde.
Dobra.
Nauzyka i naprzód. Pytanie, czy ja chcę ryzykować?
Nie wiem.
Zróbmy inaczej. Zróbmy inaczej. Zróbmy tak. Zagrajmy tego pana. Wyrzućmy tą panią. Wyrzućmy tą panią. Ale jestem mądry, ale jestem mądry. Mów mi mądrący.
The Scoia'tael must the woods abandon.
Rzućmy tego pana.
Join us instead and defend the valley.
Dobrze. I czekajmy. Te pułapki są fajne, ale mało jest tych pułapek. To mi się, wiesz, nie podoba mi się to. Okej. Super, fajnie, cieszę się. Łup! <laughs> Tak to działa? Tak. Łup. I cyk 10 po prostu. Łup. Dobrze. Out, żebyś mi go nie skopiował w żaden sposób. A, zaczepki tworzą w losowym rzędzie, czyli oczywiście stworzą pewnie w rzędzie, w którym jest sypany. Bo Simlasem, jak masz zaczepki na ręce, nie? To rzucasz Vanadaina i chowasz zaczepki. I stworzysz zaczepki. To robisz 3-4 razy, masz 7-8 zaczepek i potem rzucasz Simlasa i on łup robi.
Tak.
Jakbyś miał powiedzmy 6 zaczepek, to byś miał 60 punktów z tych zaczepek. Jakby ci dobrze poszło.
No niby tak, no.
Jezu Chryste, to jest przygięte. Łup, łup drapacz tak zwany.
Kurde, miałem tego loknąć wcześniej, ale ty i tak go zrestartujesz, dziada.
O kurde, weź mi coś zabij na przodzie, błagam cię.
<laughs>
Bo ja mam tą. Nie, to w razie wuja sobie poradzę, patrz. Zrobię tak. No oczywiście, chciało mi stworzyć w rzędzie.
Kurde, znowu zwarzywiłem.
Ale to jest bez sensu. Patrz.
Ja pikuję.
Tworzy kartę w losowym rzędzie, tak? Tak. Tworzy kartę w losowym rzędzie, to dlaczego chce stworzyć w rzędzie, który jest zapchany?
Nie, dobrze.
Jak widzi, powinno wiedzieć, że jest zapchany. I tak przegram. To cofam jednak ten deck kompletnie stary stawiam. Bo wiesz co, ja zrobię inaczej. Najmniej inwazyjny.
When I finish with them, there'll be nothing left to bury.
Możesz przestać kopiować? Nie, czy nie.
Już myślałem, że coś zwarzywiłem, ale jednak nie.
Bo ci panowie mają fatum.
No.
Czekaj.
No, no ich nie możesz zrestartować, bo są na fatum właśnie, no.
Jakbym miał już nie mam zapchanego rzędu, nie wiem co... A, wywaliłem siódemkę.
Zabiłem ci ten, no.
Ale jakbym miał zapchany rząd, po prostu bym usunął sobie zaczepką jednego tego.
No niby tak, no.
No nie niby, to na pewno. Łup, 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 łup. No i tyle mogę zrobić. No i na razie. No niby mogę, nawet nie mogę jej zagrać ponownie.
No nie, bo ją dopiero położyłeś, więc.
No i pyk, 14 punktów. Jezu.
No teraz nie skaszaniłem tego setupu. Czyli zagrałem tak, jak powinno być. Wyczyściłem cały deck do zera. Jeszcze miałem rozkaz w razie co i siódemkę, także jeszcze z 15 punktów może.
No.
14. Dobra, to co? W następnym odcinku się widzimy. Jakieś inne deczki zagramy.
No.
Może ja elfami zagram coś?
Okej, a ja, wiesz co, nie mów, że ja zagram innym deczkiem, bo ja nie wiem, czy ja mam ciekawy jakiś nowy deczek. Czy ja coś krawciłem?
No to cokolwiek tam możesz sobie wziąć.
No nie, no jedyne co krawciłem to tych czatowników ostatnio, bo poświęciłem cały mój... W sensie cały wkład w Gwinta poświęciłem na taty konto, na Twitchu.
No ale sam otwierałeś u siebie ostatnio, coś się chwaliłeś, 20 kilka beczek, nie? Także no troszeczkę.
23 beczki, w których dropły mi 2 goldy i 3 epiki. Wow.
No dobrze, no ale to dużo skrapów miałeś, więc coś tam pokrawciłeś na pewno, nie?
Tyle, pamiętasz?
No.
2 goldy, 2 epiki. Tyle to mi kiedyś dropło w jednej beczce.
<clears throat> No tak, zgadza się, takie mega beczki są, że dostajesz praktycznie same te goldy i epiki, nie?
To było śmieszne bardzo.
Mi się dwa razy tak zdarzyło na razie, tak, tak.
Ja miałem... Tak? Ja miałem niebieskiego, 2 epiki i 2 goldy. To było...
Tak zwane godpaki z Pokemonów, nie?
No, właśnie, Pokemony bym pootwierał, szczerze.
No trzeba będzie znowu z Japonii trochę pozamawiać. Dobra, my się na dzisiaj żegnamy i widzimy się w następnym odcinku.
No, trzymajcie się, dziękujemy za obecność i do zobaczenia.